Ale to tam ma chyba kilometr niecały. Zaraz będziemy widzieć. Serniki. Homole w prawo. Zjazd koleją linową z wąwozu. Chyba tutaj w prawo. Wychodzi na to. No rzeczywiście, no nie ma tu gdzie zaparkować. Jedyny minus. Rezerwat przyrody wąwóz. Na wysoką się tu idzie. Ja na wysoką to ja nie pójdę, bo ja nie mam raczków tutaj ze sobą. A co to jest płatne normalnie? Jakaś budka? Telefony. Wąwóz Homole bezpłatny. Dobrze, że napisali. Wow, wodospadziki. O kurde, jak to jest pięknie. Ja cię kręcę. Kurde, ale rewelacyjne miejsce. No ja cię kręcę. Jeszcze jakby tu słoneczko się wdarło. O, przejeżdżałem tu ostatnio, nie? Gdzieś niedaleko nawracałem. Ja. Trochę słońca niech będzie, jakieś fotkę sobie zrobimy. Tutaj. Ale jest fajnie. No ja cię kręcę. Kurde, takie miejsca mamy w PL. Może jestem w szoku. Tyle jeszcze do odkrycia. Życia braknie. Jakby człowiek chciał wszystko to pooglądać. I to jest najlepsze, że tu znowu nie ma ludzi, nie? <laughs> To co wam zawsze mówię. Ja uwielbiam tu przychodzić właśnie w takim okresie. Dzisiaj jest co? Czwartek. Udało mi się, że roboty nie ma. Znaczy udało się. No z jednej strony kijowo, bo wypłata gorsza, ale z drugiej strony można wykorzystać. Zamiast biadolić, pojechać w takie miejsce, które pewnie w sezonie w lato jest zarąbane ludźmi. A dziś? A dziś jestem, kurde, tutaj sam. Patrzcie. Jakiś mostek zrobiony. No nie wiem, w którą stronę wam cokolwiek pokazać, bo jest tak ładnie wszędzie. Z każdej strony. Tam z tego mostku. <laughs> Tym przeszliśmy rzeczkę. Znowu następny, znowu ją przechodzimy na drugą stronę. Niezłe czady.
No powiem wam, rewelacja, ale zobaczcie, jakie to jest lodowisko. A ja nie mam raczków. Wejdę jeszcze na te schody i kończę tą przygodę, bo robi się coraz bardziej niebezpiecznie. Raczki. No chyba mam w aucie. <laughs> Ale się nie spodziewałem, że tu takie kamory będą. Naprawdę jest tu mega niebezpiecznie. Nie radzę. O dobra. Tu jest ok. Ale z każdym krokiem tam coraz wyżej jest właśnie więcej lodu. Zobaczcie, jakie lodowisko musiałem przejść. A jeszcze ten kawałek tu przejdę, zobaczę, bo tu jest w miarę ok. Ale nie wiem, piszcie, kto z was był. Dlaczego ja tu jeszcze nigdy nie byłem? Nie mam zielonego pojęcia. Ale nadrabiam wszystko powoli. Tu jest jakiś szlak na wysoką. Ja bym musiał kiedyś się spakować i wyjść sobie. Tylko nie zimą. Czy już jest prawie wiosna, ale nie jak jest lód. Jakaś jaskinia, skała. Tu oczywiście butelki. A jak głąb się tu cisnę. Nie wiem po co. No zobaczcie, jak to rewelacyjnie wygląda.
Tak sobie myślę. Bym jechał teraz na to jezioro Człuchowskie, zaraz zobaczę to na mapie. Ale ja nie wiem, czy ja po prostu nie pojadę tam pod Trzy Korony. Siądę sobie nad Dunajcem. Posiedzę, zjem sobie obiad tam w schronisku. Tam jest bardzo dobre jedzenie. Tam sobie zjem obiad, tam sobie zostanę na noc. I ewentualnie jutro pojadę na ten zamek. Chyba coś pomyliłem, tu powinienem iść. Zaraz to będziemy planować. Ja nic nie muszę. To jest najważniejsze w takiej wycieczce, nie nakładać sobie planów, celów, tylko korzystać z chwili i z tego, co chcecie akurat robić. A nie wiem, czy mi się tam chce jechać. Zaraz zobaczę, jak to jest daleko. Ja spotkałem teraz tutaj gościa, ten właśnie co parkował koło mnie tam, ubierał buty, raczki i powiedział, że idzie właśnie pętlę na wysoką i coś tam jeszcze, nie pamiętam, muszę to na mapę sprawdzić. I mówi, że to jest pętla fajna, bo tu się wchodzi, tam zejdzie gdzieś z innej strony jakieś 11 km, więc lajtowy szlak. Muszę tutaj, kurde, jak te lodowisko się skończy, to muszę to zrobić. Bo może być naprawdę przyjemnie coś nowego zobaczyć. A ja lubię pętle, o, uwielbiam, jak jest możliwość wejścia z innej strony, zejścia z drugiej, nie? Żeby się nie wracać tą samą drogą. No patrz, jak to jest rewelacyjnie. No i co, dochodzimy do końca. I powiem wam, jest rewelacyjnie. Dalej nie wiem, co robić. Do tej Limanowej tam mam godzinkę. Tyle, że mi się nie chce tam jechać. I to nie było jezioro Czchowskie, tylko jezioro Czernieńskie jakieś. Ale nie chce mi się tam jechać. Chcę sobie odpocząć. I chyba tak zrobię. Jadę do Sromowców i tam spędzę cały dzień. Po prostu posiedzę sobie nad Dunajcem. Pooglądam jakiegoś YouTube'a później. Nie będę robił nic. Spacer zaliczony. Takie błogie lenistwo. Jedzenie jeszcze mam na jutro na śniadanie. Nic nie muszę zakupów robić. Tam sobie obiad zjemy w schronisku, w którym jest bardzo dobrze dają zjeść. No nie ma co zmieniać tych planów. A jutro z rana sobie może pojedziemy do tej Limanowej, na te jezioro pozwiedzam i później zobaczę w stronę Krakowa, w stronę domu, bo się zaczyna weekend, a weekend to wiadomo. Bardzo dużo ludzi się zjedzie w te wszystkie rejony piękne.
Ale jest cudownie. No, jesteśmy na parkingu. A, koło nas ktoś tam zaparkował. To też parking gigantyczny, on stanął <laughs> między tym panem, co właśnie że go mijałem, co jeszcze tamtą pętlę robi, a między mną. Ale tamten z tej soblówki to mnie zastanawia, nie? Co to? Co on tu robi? No nic, jedziemy w te Pieniny. Bo wiecie czemu? Bo w van life chodzi o to, żeby robić to, co się lubi. Tu się otwiera. Też są biedne. Mam nadzieję, że mi nie skasują, że już stąd wyjadę za free. Tutaj w Szczawnicy jest taki parking. I właśnie sobie pomyślałem, że ja sobie tu zaparkuję. On jest chyba za darmo. I po prostu przejdę się, zobaczę tą Szczawnicę, bo jak ostatnio tu byłem, to dostałem opierdziel, że mówię, że tu nic ciekawego nie ma. Ja mówiłem o sobie, że dla mnie to tu tak nie wygląda to za ciekawie. Ale dostałem ochrzan, że to jest piękne miasteczko. I muszę się zrehabilitować i po prostu przejść się tutaj i na własnych oczach to poznać. Zobaczyć, więc idziemy! A to jest cmentarz. Parking przy cmentarzu. Miejsce pamięci. No nie pisze, że nie wolno stawać. Więc ja sobie zaparkowałem. No i chodźmy, zobaczmy, co tu takiego jest fascynującego. Na pewno jest dziś bardzo mało ludzi. <laughs> Przełączę się na mikrofon, bo tu jest taki huk z tych samochodów, że szok. Tak będziemy trochę lepiej słyszeć. No nic, idziemy. Na razie tutaj domki. Tu jest opuszczony, patrzcie, do kupienia. Okna brudne popisane. Może szłoby go kupić. <laughs> W życiu przy takiej ulicy, w takim mieście, gdzie jest pełno turystów. Nie chciałbym. Patrzcie, jaka teren prywatny, przejścia nie ma. A, patrzcie, takie fajne małe domeczki tutaj na wynajem. A? I takiej dolinie, co nie słychać tej drogi pewnie. Ciekawe. Szczawnica uzdrowisko. No tak jak mówiłem, że tu chyba są głównie uzdrowiska. A kto to tu siedzi? Nie wiem, kto to jest. Jakiś flisak. Że same uzdrowiska tu są chyba. Ale jest rewelacyjna pogoda, ludzie. I zobaczcie, jak tu pusto. Ja myślałem, że w Szczawnicy nigdy nie jest pusto. Ale jednak jest. Muszę zerknąć na mapy, w którą stronę iść, co tu naprawdę jest do zobaczenia, bo na razie to nie wiem. Ulica i domki. I uzdrowiska.
Nic więcej. Ciekawa stacja paliw jeszcze, jak za komuny. <laughs> Tu już jeszcze, a nie, już są tam cyfrowe. Ale dystrybutory bajeczne. Pełno autobusów. Jakieś wycieczki. No, tankują tutaj. No tu może nie ma żadnej innej stacji. Dlatego. Kurczę, no nie wiem, naprawdę. Mogliście mi napisać, mówiliście mi, że Szczawnica ładna, że co ja to mówię, ale nie powiedzieliście mi, co tutaj jest warto do zobaczenia. I teraz nie wiem, gdzie iść, żeby znowu babola nie strzelić. Sklepy, park tam jest jakiś. No park, parę drzewek. Jak park. Wyjdę na ignoranta. Tu jakiś ładny hotel spa. 5 gwiazdek, łocie panie, to będzie drogo. Biała woda, music bar. No wygląda fajnie to. No ale to hotel. Ciekawe ile nocka w takim przybytku. Chciałem wziąć kiedy młodego na taki hotelik. A mamy pomysł z młodym, nie wiem, muszę z wujkiem pogadać z Niemiec. Czy by do Niemiec nie pojechać w wakacje. I tam sobie pojechać ten Sinsheim, ten Muzeum Techniki zobaczyć, na Nürburgring. Tak po Niemczech spędzić trochę czasu. Młody nigdy tak nie był w Niemczech, żeby tam coś pozwiedzać. Biały Kruk, antyki, kawiarnia. No kurde, nie wiem. Idę tu na dół zobaczyć, nie wiem, tu jest jakiś parking. Tu się coś dzieje. Desery, gofry. No kurde. Sorki ludzie, ale ja nie wiem, no. Jak w Szczyrku. <laughs> W Szczyrku też jest ulica i ja nie uważam Szczyrku za coś rewelacyjnego, żeby tam coś zwiedzać. Tam można sobie siąść i po prostu odpocząć. Jak ktoś lubi tłumy. I tu jest tak samo. To ja wolę siąść i odpocząć sobie nad strumyczkiem, właśnie tam, gdzie pojedziemy za chwilę. Idziemy jeszcze, poglądamy dalej, co tutaj jest i się wracam. Policja, nie, GOPR. GOPR. Restauracja pod kolejką. A tu jest ta kolejka do góry. Ej, a może byśmy się przejechali? Idę tam zaraz to oblukać. Jakie to są koszty i w ogóle. Co tu jest? Lodowisko. A jest kolejka, proszę, jadą do góry. Ale to nie wiem, czy to narciarze? To chyba narciarze tylko. Bo to muszę zobaczyć na zdjęciach, co tam się jest ciekawego na górze. Idziemy, zerkniemy.
Jakie to są koszty? To chyba dość fajne widoczki na tej Palenicy. Na Palenicę się tu wyjeżdża. Lepiej byłoby wyjść. Jestem raczej z tych, co woli wychodzić. O, jak fajnie ławki zrobili z tej kolejki. To ja mówię, jestem z tych, co woli wychodzić, ale ja nie wiem, zobaczymy jaki koszt. Wyjdę na tego cebulaka, ale mam zapłacić dużo, to bez sensu. Nie jest drogo, 36 zł góra dół. Pojechałbym, tylko że patrzcie, kolejka dojeżdża tu. Tam jest wszystko nieczynne, teraz jakieś remonty chyba mają. No i co, są tu stoki narciarskie, jakieś rowerowe. Ale do szczytu jeszcze trzeba tam kawałek dość podejść. A ja nie mam raczków. Chyba sobie to darujemy. Tam jest orczyk, z tego co widzę. Dobra, ja się tam przejdę, jak trochę będzie inna pogoda. Bo co z tego, że wyjadę na górną kolejkę, jak nie będę widział na tamtą stronę na Tatry. Chociaż mogę się mylić, nie? Ale z tego co widzę, no to patrzcie, to tu i tu trzeba przejść. Tutaj jest jakiś stok narciarski. No to tutaj... No, to tu będzie śnieg pełno i nie będzie można tak przechodzić sobie. Tu trzeba będzie podejść jeszcze. Dobra, darujemy. No, jeżdżą na nartach. Śmigają. Tu też jest orczyk. Śmigają. Powiem wam, że raz próbowałem na nartach zjechać, ale musiałbym się nauczyć, ale nie wiem. Chyba mi to nie sprawia przyjemności. Chociaż tak jak dzisiaj jest, rewelacja. Tu wagonik, Palenica. To nie widać śniegu za bardzo. Widać, ale coś tam jest. Tu wypożyczalnia. Proszę. No narciarze dzisiaj tu jest spoko. Dzisiaj bym mógł na nartach jeździć, bo jest bardzo mało ludzi. No patrzcie, jaki parking pusty. To jest to, co tu wtedy przyjeżdżałem, to tu były tłumy. Więc bardzo pusto i wtedy to jeszcze jest jakieś przyjemne. Ale jak ja widzę w Szczyrku te kolejki, jak oni stoją po godzinę, żeby wyjechać do góry, no to to już nie jest moja bajka. W ogóle. Więc i dlatego nie jeżdżę zbytnio. A druga rzecz, kolana. A wejdziemy do góry. No Palenica to jak w Szczyrku Skrzyczne, nie? Też jest kolejka, wyjazd. No to tu idzie na Palenicę wjechać. No to mówiłem cały czas, że to podobne takie do miasta Szczyrk, który jest uroczy właśnie w takim dniach, jak jest teraz, że jest bez ludzi.
Ale nie jest to miasteczko, w którym bym chciał zamieszkać, na pewno. I tak samo chyba tu jest z tą Szczawnicą. Wolałbym w tych Sromowcach, co tam pojedziemy sobie. Jedyne co fajne, to tu ten budynek jest elegancki. Nie wiem, czy przejdę? Przejdę. Ja wiem, że się narażam teraz na wszystkich tych, co przyjeżdżają gdzieś z miasta i bardzo im się tu podoba, no bo jest uroczo, ale to nie jest mój styl, co ja lubię. O, tak bym to powiedział. Nie wiem, jak was powiedzieć, żeby was nie urazić tym, którzy tu się tym bardzo, bardzo, bardzo lubią tu przebywać. To jest takie typowe dla miejskich ludzi, którzy... Ja mieszkając w górach, chodząc po górach przy lesie, to no nie tego szukam, nie? Ale jest jeszcze jakiś plac. Plac Dietla się nazywa? I wygląda tak jakby... Kurde, tak na zdjęciach po szwajcarsku, po austriacku, więc idźmy, zobaczmy to, skoro tu jesteśmy. Bo tam wygląda to rewelacyjnie. Wydaje mi się, że tam mi się będzie podobać. Nie jest daleko, 12 minut stąd piechotką. No jest tu uroczo, nie powiem. Zmieniam trochę zdanie, bo jest tak urokliwie. Tyle, że po prostu ja nie tego szukam. Nie to mnie rajcuje. Idziemy zobaczyć ten plac jeszcze tam na górę. Kebaby, jak najdalej od kebabów, pamiętajcie. <laughs> Patrzcie, jakie piwka regionalne. Pienińskie. Naskie z Pienin, korzenne. Ciekawe. Piwko jak najbardziej. Ale nie powiem, na uzdrowisko chętnie bym tu spędził czas. Właśnie to jest takie idealne miejsce na rehabilitacje takie różne, bo jest gdzie wyjść, pochodzić, nie trzeba daleko. To jest naprawdę plus. Nie wiem, czy to jest tu już ten plac? Pokusa. Muszę to sprawdzić na mapie, ale chyba za szybko. Ale tu już jest dużo lepiej, już tego ruchu nie ma tak jak tam przy tej głównej drodze. Henryk Sienkiewicz. To był patron szkoły podstawowej, do której chodziłem.
No ładnie, ładnie. Tam jest ta kolejka do góry. No i tam widać wyżej już śnieg, więc dobrze, że tam nie pojechałem. O, parking zastawiony. Ale dobra, zmieniam zdanie. Musiałem wejść w uliczkę obok, żeby docenić tą Szczawnicę. I tu już jest rewelacyjnie. To już mi się bardzo podoba. Ruch dużo mniejszy. Nie jest ten uzdrowisko Szczawnica. Jaki tu komunistyczny budynek. Wody lecznicze. Ej, ciekawe, czy tam idzie z drugiej strony wejść. O co tu chodzi? Nie, to są szyby powybijane. Co tu się wydarzyło? Tu ten pałacyk, no tu już mi się podoba rewelacja. Dobra, zmieniam zdanie, Szczawnica bardzo ładna. Ale trzeba wejść z tej głównej, głupiej ulicy na tą boczną tutaj do góry, do tego placu. Plac Riedla? Riedla? Nie wiem. Zaraz to przeczytamy, o co tam chodzi, kto to jest. Ale budynek rewelacyjny. Też opuszczony, poniszczony. Fantastycznie, tu mi się podoba. Dużo takich opuszczonych budynków to jest. Nie wiem, o co chodzi. Plac Dietla, a nie Riedla. Co ja to gadam za głupoty. Plac Dietla. O! O, jak tu jest pięknie. To jest ten plac? Inhalatorium. O! No ten strumyk to no po prostu... Ups, przepraszam, Szczawnica. No rewelacja.